Witam was wszystkich bardzo serdecznie, oto ja, Arkowoski, znany jako Keperowy siedem pięć sześć, i dzisiaj pokażę wam największe gówno ever. Cały świat kurwa patrzy na to i to jest kurwa smutne. YouTube jest bardzo kurwa zjebaną stroną na świecie, którą ja zobaczyłem we wcześniejszych latach. Kurwa, widziałem, że wszystko było normalnie, a później wszystko się jebie i nie, nie ma już kurwa sensu popatrzeć na ten cały pierdolony internet. Wolę już odejść i kurwa iść do roboty, a nie kurwa patrzeć w takie ciulstwa, które patrzę i czytam. Ja już mam dosyć. W dniu trzydziestego pierwszego października zmienili, no jakby to powiedzieć, kolor i no tą technikę. Kurwa, nie wiem, jak to mam powiedzieć. Jakieś tło i inne przyciski zajebane, chuj. I to było o godzinie dwudziestej i dwudziestej pierwszej. Tak. Tak. Zaczęli to kurwa wszystko zmieniać i zrobili kurwa gorszą. Gorsze kurwa ciulstwo ever. Teraz patrzcie, patrzcie na to. Na przykład klikniemy sobie na Your Channel. Kliknij na... I teraz... Fajnie, nie? Miałem kurwa prostokąt. I nie mam tego prostokątu, tylko jakiś kurwa shape pierdolony. A i jeszcze. Widzicie to? To nie miało tak być. Nie. Nie, na chuj kurwa powiększyć, żeby tutaj widzisz w H D. Kurwa chuj, chuj zajebany pierdolony. Mój ślina mi kurwa. Okej, ja coś musiałem. Co jest? Aha, to było H D D odpalił mi się, fajnie. E, I co dalej? YouTube to kurwa gówno zajebane, pierdolone. A jeszcze jak, nie wiem, na przykład klikniemy na stary filmik. No. Tutaj coś zmienili, kurwa. Widzicie to? Freak zero cztery. No. Zbie-, zjebali to wszystko. Nawet kurwa nic nie mogę zrobić. Wszystko mi się nie podoba. Jeszcze to mi kurwa pokazuje te gówno zajebane. Wypierdalaj stąd, bo zaraz cię zapierdolę. Tak, ja jestem bardzo groźny i toksyczny, dlatego że nie spałem. Dałem, miałem kurwa nerwicę.
I nie mogę nic robić, bo mnie wypierdolili mnie z domu. A i jeszcze. Objectives that I shoved up my arse. Od Bruno Powroznik. E, to zostaje, dlatego mm, to jest mem. Nie chodzi o L G B T, chodzi o object that I shoved up my ass. No. I tyle. Mamy shitposty. Piękne. Radom. T F dwa. Jakieś. I chuj. Jeszcze jakieś ruskie. Mamon. Afrykany. I nostalgia. Don't shoot, I shot the boomer. A i jeszcze League of Legends. No co by to powiedzieć, no chyba już odpowiedziałem na tym filmiku, że nie gram w League of Legends, bo ja nie rozumiem, o co w tym chodzi. To jest jakiś, nie wiem, World of Warcraft, ale za głupi jestem. I nie mogę nic zrozumieć. Animated films, memy i mamy kurwa dalej. Wcześniej to był jakiś kurwa Jeffrey Dahmer. Telegra od Analog Noise. Fajnie. Mi się wszystko nie podoba. O, i jeszcze femboy. Jak ja kurwa nienawidzę pierdolone femboyów. Już odpowiedziałem wczoraj, to znaczy dwa dni temu, na ten pierdolony film, że nie lubię femboy, bo to jest gejowskie i ja, ja bardzo nienawidzę, ja wolę za-, zajebać, rozpierdolić, kurwa, zastrzelić im, nie wiem, strzelbę na głowę, to znaczy strzelbę na, albo nie, o głowę, o. Kurwa, nie myślę, bo jestem bardzo zmęczony. Tyle mogę wam powiedzieć. Ja już, kurwa, mam dosyć, co tu widzę. To jest jakiś, kurwa, żart, że YouTube tak się zmienia. Bardzo, kurwa, śmieszne. Cringe website ever dwa tysiące dwadzieścia dwa. A właśnie, jest listopad pierwszy. Jest no not November. Wiecie, co to oznacza? To oznacza, że aż do końca listopada nie zwalisz. Mm, nie zwalisz świnie.